Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem domik sto dwadzieścia trzy P, a to jest kolejny odcinek z luźnego grania w Heroes trójeczkę. Tak więc to już trzeci odcinek na tej mapce. I co my tu robiliśmy? To jest ten nasz dodatkowy bohater, tu jest to, to, hmm, wiatrak, nie, czy to jest odwiedzone? Nie odwiedzone, dobrze. Idziemy teraz tutaj. Czy gdzieś jeszcze możemy podejść? Możemy tutaj. Co się stało? Co się stało? O, tutaj ma być szybko. Może dam głośność muzyki? To jest muzyka, okej. Dobra. Mm, więc tak, sprawdźmy, co, co, <clears throat> co możemy tu zrobić. Kapitol jest, ma gildy. Co potrzebujemy? Potrzebujemy pieniędzy. To jest nowy tydzień jeszcze. A, tutaj zostało nam. Hmm, mi się wydaje, że pozbierać teraz na smoki by się przydało. Gdzie jest ten mój bohater? To znaczy, a, tu już jest. Więc tak, doświadczenie, herb męstwa. Okay, co daje herb męstwa? Morale. Okej, może być. Morale już mam plus jeden, dobrze. Tak więc teraz budujemy smoki. Co potrzebujemy na ulepszenie smoków? Yy, tutaj będzie. Tak, magiel trzeci. Więc ogólnie już. O, a, już byliśmy tutaj. To tu już jest niebieski. Ho, ho, ho. Czy mam tylko są? Nie, to jest jednorożce są. O, właśnie, to jest tutaj. Chcieliśmy by to ulepszyć. Troszeczkę więcej pieniędzy się na pewno przyda. O, nie widziałem. Dobrze. Idź tutaj. Dobra. Co ty, czy tu masz jakieś artefakty? Nie masz, no. Znajdowanie drogi daje fajne. I atak, no ale atak sobie mi się nie przyda. Tutaj nic. Więc... O, ho, ho, ho. Po ziemiach chyba wszystko zbadane, tak? Tak. Wszystko zbadane, czy ja byłem u klucznika? Nieodwiedzone, więc nie byłem u klucznika. Czemu nie byłem u klucznika? No to idź do klucznika. Drzewko. O, drzewka jeszcze nie można się przejść. <clears throat> O, o, tutaj już niebieski idzie. Nie podoba mi się to. A więc idziemy tutaj. Zaatakujemy jednorożce. O, chcą się dołączyć. Spoko. Teraz tak. Arena. Całkiem mało tej obrony mamy. Schodźmy troszeczkę w obronę. Sanktuarium. A, w sanktuarium chyba można się sobie... Karczma. Nie, na razie, na razie pozwiedzajmy. Ty. Hmm. Nie wiem, na razie może chodź tu, idź tutaj.
O, sokoli wzrok lub magia ognia. No magia ognia. No. Na cholerę nam sokoli wzrok, tak więc... Gildia magów poziom piąty, tak, kupmy już. Okej, no. Hmm. No. Ale to niekoniecznie jest dobre czar ochrona przed ziemią. Tylko te ochrony nie są jakieś za dobre. No ale dobra. Wejdź sobie postój. Jakby tu chciał przyjść, to... To zrekrutujemy wojska po prostu i zaatakujemy. Co ma? A, on ma słabą armię, to nie ma się czego bać. O, nie zbudowałem bastionie, nic. Zapomniałem o tym niestety. Tutaj idziemy. Plus mecz. To wiatrak, nie wiem. To by się przydało i tak. Bastionie. Co ja potrzebuję? Aha, czyli to. Mm, targowisko. Fajnie, już mam całkiem niezły kurs chyba w targowisku. No, sto za jedno. Mamy trzy targowiska tutaj. Też mamy, mamy, tu mamy to. Okej. Strasznie mało siarki mamy. A, siarka będzie. O, ho, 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 ho. W ogóle czemu nie zrobiłem tu magazynu? Nie dało nam siarkę. No idzie, ale chyba nie powinien dobiec. Zresztą w sumie i tak tą armią chyba go powstrzymamy. I też nie jestem pewien. A, dobra. To jeszcze pozbierał rzeczy, które ominąłem. Na wiatraka. Okej. Pomyślmy. O. Tutaj no są. Dobra. Gdzieś tu jest. To już wiem na pewno. Przypatrzmy się. Tak, to są, to są te kratery. To jest prawdopodobnie... Czekajcie, muszę się przyjrzeć. To jest taka ciemniejsza. To znaczy, że to jest gdzieś tutaj. O. A to jest na pewno, to jest ten dół. Więc Gral. Gdzie może być Gral? Prawdopodobnie gdzieś w tym obszarze. Oby przeciwnik go nie znalazł, bo to by było mm, na pewno nie fajne dla nas. Więc idziemy odwiedzić klucznika. Tutaj. Potrzebujemy tej siarki, na pewno dużo tej siarki. Hmm. Więc tutaj od razu budujmy sobie yy, może gildię magów? No nie. Trochę drewna też mało mamy. No, o, spowolnienie spoko. Czar jest fajny. Mam magii, nie mam niestety magii ziemi. Przydałaby się, już byłoby całkiem nieźle. O, w ogóle chyba moje jednostki mają morale dodatkowe. To jeszcze jest fajne. Tu coś jest w ogóle nie ma nic, dobra. Tutaj mamy, mamy tak, tak, dobra, wszystko. Koniec tury. Okej, idzie. Idzie do nas. Tak więc my wyjdziemy do niego.
O, brązowy tu się kręci. Dobra, przejdźmy sobie. Okej. Zajmiemy zamek, nekropolię. O, to chyba jeden z jego lepszych zamków był. O, całkiem ładny. Okej, może być. Drewno, kamienie. Hmm. Dobrze, spójrzmy sobie na jego armię. O, jego armia jest całkiem niezła. Już może ma minusy z morali, bo ma nieumarłych, ale jakoż iż on tu jest. O, a co ja robię? Już mogę zrobić po prostu tak. O, nawet mnie nie stać jeszcze na wszystko. Dobra, teraz przydałoby się jakoś to ustawić sensownie. Hmm. Smok po środku. Tak więc no, ciebie będą bronić harpie. Hmm. Albo tak. Tak, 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 od... jakoś tak niech będą. Stawieni, nic nie zrobię, nie, nie mam pieniędzy. Tobą jeszcze mogę przejść kawałek, na przykład tutaj. Ja potrzebuję jeszcze do poziomu. Hmm. O poziomu trzy tysiące dwa. Jakieś takie troszkę ponad dwa. No, zajmie nam zamek, dobra. W sumie. Okej, dobra, tego się trzeba pozbyć. Jeszcze tutaj. Hmm. Już mam sporo tej mocy magicznej. Znaczy nie mocy, tylko many będzie. Mamy i tak sporo, więc nie potrzebuję tego brać. O, czempioni. Dobra, idziemy tutaj. I teraz przydałoby się jeszcze dorekrutować trochę harpii i ich. I zaatakować go. Nie ma raczej mocnej armii. No. Dobra, mogę rzucić, mogę jakieś czary rzucić, ale... Hmm. sto sześćdziesiąt, trzydzieści. Dobra, precyzja to później. Dobra. Hmm. Nie chciałem, żeby ten smok dostał. Też morale mają. O, morale mają, więc może im wejdą. Może już nie wejdą im słabe morale. Znaczy, chodzi mi o to, że wejdą im słabe morale, że nie ruszą się. O to, o to mi dokładnie chodziło. Dobra. To jest mocna jednostka, w to trzeba strzelać. Dobra, to od razu podejść. O. Dobra, Minotaurem. Zobaczmy. Harpią. Dobra. Mieliśmy czarnych rycerzy, więc smokiem możemy wjechać w niego.
Ten też. Dobra, i smok. Ile ma jeszcze życia? Ma sporo życia, ale... Ale złapiemy tutaj. Jemu zostało troszkę słabo. Nie mogę na niego czarów, nie. Więc pomogę mu robiąc... Hmm, to jest silniejsze, to ma jeden cztery, a to ma dwa cztery. Więc w sumie to jest silniejsze. Yy, w nich. Harpie, skoczcie sobie. Minotaur. Tutaj. Strzelnią. A, uciekł, dobra. Logistyka, świetnie. A, kurczę, nie na tym bohaterze, no. Nie na nim. No, znaczy, no może być, no ale... Zawsze mogło być lepiej. Bo nie trzeba zaraz ich szybko zniszczyć tutaj. Okej. pięć, pięć, dziesięć, osiem, całkiem nieźle. Hmm. To jeszcze sobie odwiedzę. O, tutaj ma armię. E, dobrze. Tutaj. Co potrzebujemy w cholerę siarki. Więc no, zbierajmy siarkę. Tutaj całkiem ładnie rozbudowany zamek. Aż dziesięć, o! Boże, ale oni dadzą minus do morali, prawda? No. Coś nie powiem. Całkiem ciekawe byłoby coś mieć. Ale no. Na razie nie chcę mieć słabszych morali. Ogólnie nie mam jakichś takich, no. Chyba tylko na plus jeden mam te morale. Tak. Niby dobre morale, ale rzadko wejdą. Tak więc... Kończymy turę. Okay. Ten niebieski całkiem silny się stał. Miał trzy zamki. Hmm. Czy jest tu gdzieś obelisk? Tu jest obelisk. Z chęcią byśmy chcieli Grala. O. Już mniej więcej, no wiecie, tak. Te góry tutaj. Czy chodzi o te góry tutaj, więc prawdopodobnie jest chyba gdzieś w tym miejscu Gral. Gdzieś tutaj. Bardziej mi się skłonił, że przy drzewku. Okej, gdzie są jeszcze obeliski? Pewnie gdzieś tu jest jeden. O. Dobra, trzeba iść po tą siarkę. Hmm, dobra, nie można. Albo, o, kopalnię złota też by się przydało zająć. Hmm, kończymy turę? Tak.
Ten niebieski widzę, że tutaj wszędzie chodzi. No, przejmiemy mu ten staw z klejnotami. Studzienkę. To. Dobra. Troszeczkę mi tutaj wolniej chodzą. O, moja armia. Tak więc... Spoko. No, praktycznie całą armię zrekrutuję. To poczekam. Na razie nikt tu nie idzie. Dobra. Kończymy turę. Zobaczmy, jak tam na naszym stoperze. O Jezu, co się dzieje? Co to się dzieje? Stoper trzynaście minut jest. Może jakiś dziwny tryb się włączył w tym stoperze. O, okay. Trzeba tam zejść gdzieś do czerwonego klucznika też, na dół. Ma armię, ma armię. Nie chciałbym się z nim bić. Hmm. Jednak się... A, to mi przejął, skurwysyn. Hmm, Zrekrutujmy sobie bohatera zwykłego jakiegoś, taki, taki. Ciebie. Prowadzenie. Dobra, harpie ulepszamy. Dajemy z jednym harpiem iść tutaj. Jest czerwony klucz, więc idź tam. No, nie robimy tego, bo potrzebujemy siarki jeszcze sześć. Chyba że w sumie zamienimy sobie. Możemy wymienić sobie. Tak. Tak. Na przykład tak. I możemy zbudować lepsze smoki. Dodatkowo jeszcze... A, nic coś nas. Nie mamy siarki, żeby ulepszyć, ale dostaniemy z trzy siarki. O, o, niedobrze. Niedobrze. Trzeba szybciej podbić tego niebieskiego, więc szybko nim, czy naszym G D T to jest? Tak, G D T. Idziemy szybko po armię. Znaczy może... Wow, stop. Ile ich jest? O nie, ich jest chyba sporo jednak. No sporo. W chuj. Chodzi, że wataha, coś takiego. Dobra. Więc nie chcemy ich atakować. Chyba mogliśmy złoto wziąć. Dobra, idź tutaj do czerwonego klucznika. Zobaczyć, co tu będzie dokładnie. Co? Naprawdę? Nie przyjąłem tego? O, że jaki ja głupi jestem. Dobra, no to teraz ulepszymy sobie smoczka naszego. I ile zrobię? Smoka jednego, czy on kosztuje aż dwie? O Jezu, dwie. To... Hmm.
To jest jeden smok. To są dwa smoki. Tak, dwa. Yy, o, tak. No, to już jest całkiem pokaźna armia. Rekrutowane jest no większość, tylko te słabsze jednostki nie są. Aha, dobra, nie. No to zaraz pójdziemy do czerwonego klucznika, tak, koniec. Przejdziemy i sobie tam dalej pójdziemy. Tylko pierw to, to. Jaką ma... A, no niezłą. No zostaje tu coś. Dobra, i teraz jest. Chodźmy zobaczyć, co tu jest. Okej, no na razie tam nie wchodzimy, nie chcemy wchodzić. Złoto. I obelisk jeszcze, dobra. E, to rekrutujemy sobie armię. I zbieramy na Magilda. I kończymy turę. I w tym miejscu ja już zakończę odcinek, tak więc do zobaczenia i cześć.